W domu Wiedemanna kolejne mocne artystycznie nazwisko. Tym razem oczy mieszkańców ucieszy Marc Chagall i jego litografie.
Podoba mi się wszystko, prawdę mówiąc. To jest wyjątkowy artysta o wyjątkowym stylu. Te wnętrza okazały się chyba też stworzone dla tego, żeby pokazywać Chagalla. Cieszę się, że to doszło do skutku. Gratulacje dla całej ekipy Domu Wiedemanna z Bartkiem Gądkiem na czele. Czyli tych wszystkich, którzy doprowadzili do tego, że dzisiaj możemy cieszyć nasze oczy.
Marc Chagall, wybitna wystawa religijna. Zbliżają się święta wielkanocne, ogromna uczta dla każdego wielbiciela tego najlepszego modernizmu. Znowu mocne nazwisko w Pruszczu Gdańskim, także kontynuujemy taką mocną linię, którą zaczęliśmy jakiś czas temu z Zdzisławem Beksińskim i dalej będzie się działo.
Na ponad 20 unikatowych litografiach Marc Chagall opowiada widzowi historię biblijne swoim wyjątkowym językiem.
Myślę, że wszystkie prace są naprawdę fantastyczne. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. A dzisiaj stajemy właściwie w równowadze z Muzeum Narodowym w Warszawie, gdzie też była taka wystawa Chagalla i proszę bardzo, no, jesteśmy prawie jak stolica. Także wszystkich zachęcam. To piękna wystawa, w pięknej kolorystyce. Myślę, że każdy, kto przyjdzie, zachwyci się i zabierze z sobą któryś z tych pięknych obrazów w swoim sercu.
Goście, jak zawsze, zachwyceni.
Przede wszystkim podoba mi się w ogóle idea robienia tego typu wystaw w Pruszczu. Coraz więcej tutaj też ludzi przychodzi, to znaczy, że nie tylko mi się podoba, ale też wszystkim innym. Więc to też jest nietuzinkowy artysta, który chyba po raz pierwszy gości w Pruszczu Gdańskim, stąd też warto było tu dzisiaj przyjść.
No, przyszedłem, bo to po prostu fantastyczny malarz, grafik. Miałem okazję już w życiu oglądać na żywo, na przykład w katedrze Rem, i trudno by było nie skorzystać z okazji obejrzenia dzieł mistrza w Polsce, a szczególnie w Pruszczu.
Ciekawa interpretacja motywów religijnych. Nie widziałem jeszcze obrazów Chagalla na żywo, więc robi wrażenie. Przede wszystkim kolorystyka ciekawa.
Wystawa w mojej ocenie bardzo oddaje to święto, z uwagi na to, że na fotografiach możemy zaobserwować dużo aktów, ale też jak gdyby odebranie takiego wizerunku kobiety w oczach artysty.
Zapraszamy do domu Wiedemanna. Wystawa jest dostępna do 22 marca. Oczywiście bezpłatnie. Polecamy również zobaczyć inwestycyjny spacer po Pruszczu Gdańskim oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.